Chciałem wszystkich powitać przybyłych na wernisaż wystawy Marzanna i Pisanka dwa tysiące trzynaście. Otwarcia wystawy, wręczenia nagród dokona dyrektor Miejskiego Centrum Kultury pan Jacek Michalski.
Kochani, jest mi, jest mi naprawdę miło, że na otwarciu, na wernisażu tych dwóch wystaw jest tak duża grupa chętnych do obejrzenia, do, do bycia razem z nami w tym momencie. Te konkursy są, są prowadzone u nas od osiemnastu lat. To jest osiemnasta edycja Pisanki i Marzanny. Jak zawsze zasypujecie nas całą masą pięknych prac. W tym roku jest ich ponad dwieście. Dzisiaj mam, mam szansę wręczyć troszkę nagród. Natalia Zalewska-Emilianów. Gratuluję. Beata Domańska z Gostynina. Super. Gratuluję. Bardzo proszę. Maja Michalak. Odwróć się. O, dobrze. Zuzia Paruszewska-Łąck. Gratuluję. Bardzo proszę. Nagrodę. Weronika Makowska. Gratuluję, Weronika. Proszę.